Joł, bracia i siostry, tym razem widzimy się w długo już zapowiadanym filmie z serii Q and A. Jest to drugie albo trzecie spotkanie. Dawno nie nagrywałem podobnego, tak więc postanowiłem, że pora na kolejne nagranie z tej serii. Jak powiedziałem przed chwilą, długo zapowiadany, bo ponad cztery tygodnie zbierałem pytania od was, uzbierało się ich ponad dwadzieścia, więc postaram się jak najlepiej na nie dziś odpowiedzieć. Pytania były dosyć ciekawe, myślę, że ze dwa albo trzy z nich powtórzyły się, ale z racji tego, że mamy od ostatniego odcinka z tej serii sporo nowych oglądaczy, pomyślałem, że tak czy siak na nie odpowiem, albo po prostu odeślę do konkretnego filmu, w którym odpowiadałem na podobne pytania, tudzież opowiadałem o podobnej kwestii dotyczącej tego właśnie pytania. Teraz oczywiście ogłoszenia parafialne. Jeśli jesteś tu nowy i obejrzałeś już kilka odcinków, uważasz, że daje ci wartość, oczywiście subskrybuj. Jeśli już jesteś subskrybentem, to oczywiście nie zapomnij o dzwonku, a wszystkich, którzy oglądają, jeśli uważacie, że moje nagrania są tego warte, kciuk w górę, no i musowo komentarz, jak nie jakiś sensowny, to chociażby taki taktyczny dla podbicia wideo w algorytmie YouTube'a. No i też nie byłbym sobą, gdyby nie zaprosił was do śledzenia mnie na mediach socjalnych, czyli Instagramie i TikToku. Dobra, ogłoszenia parafialne odhaczone, a teraz słowo na niedzielę i jedziemy z pytaniami. No i teraz taka mała dogrywka, albowiem po edycji filmu okazało się, że materiału jest ponad czterdzieści minut. Nie chcę was męczyć tak długim nagraniem, tak więc postanowiłem podzielić ten film na dwie części. Tak więc to, co dzisiaj widzicie, to jest część pierwsza. I ją. Pytanie pierwsze. User N X osiem H R trzy R C siedem E. Nie będę rozszyfrowywał tego kodu, niech tak zostanie. I pytanie brzmi, jak zarabiać, gdy maluje się graffiti i nie ma się czasu na pracę w korporacji czy coś takiego? Wbrew pozorom odpowiedź na to pytanie może być złożone albo też różne w zależności od tego, w jakim jesteś wieku, czy możesz legalnie pracować, czy nie. Kiedyś za mało lata, kiedy brakowało ci pieniędzy, mogłeś pobiegać gdzieś po krzakach pod pijalniami piwa, gdzie żule trąbili swoje poranne hejnały, można było znaleźć butelki od piwa, wina, wódeczki, sprzedać je, no i przytulić trochę siana, z czasem się coś tam uzbierało, ewentualnie można było zbierać makulaturę. My mieliśmy to do siebie, że <laughs> włamywaliśmy się na skup makulatury, wyciągaliśmy kartony, papiery i inne rzeczy i sprzedawaliśmy im to z powrotem za jakiś czas.
Tak więc takie finansowe perpetuum mobile, oczywiście makulatura nie była za droga, a też mieliśmy okrojony czas, ale zawsze coś tam się nazbierało i na orężadę było. To były czasy, kiedy jeszcze wtedy nie malowałem. Jakiś tam hajs się kręciło. Teraz gdzieś tam na social media widuję, no, że się kręci grubszy hajs, nie? Jakiś carding, tego typu rzeczy. Kiedyś się rwało radia, ale tego <laughs> wam nie polecam oczywiście. Zawsze możecie się zająć jakimś zarabianiem online i myślę, że kilku z was w tej kwestii mógłbym pomóc, albowiem udzielałem się nieco w różnego rodzaju projektach. Myślę, że gdybyśmy odpalili Discorda, to z czasem wielu z wam mógłbym jakoś pomóc finansowo, ale do tego jeszcze kawałek czasu. I wracając do twojego pytania, tak jak powiedziałem, w zależności od wieku możesz znaleźć sobie dodatkową pracę, możesz oprócz opcji, o których opowiadałem wcześniej, możesz, nie wiem, kosić trawniki, możesz wyprowadzać psa e, sąsiadów albo psy w okolicy, no możesz naprawdę robić wiele rzeczy, wszystko to zależy od twojej inwencji twórczej. Jeśli jesteś w stanie pracować, to możesz sobie po prostu znaleźć robotę, a jeśli te twoje malowanie jest już na jakimś poziomie, to po prostu możesz malować za hajs. Będziesz miał wtedy połączone przyjemne z pożytecznym, aczkolwiek malowanie za hajs niekoniecznie musi być przyjemne, bo malujesz wtedy coś, co ci tak naprawdę każą, a to nie zawsze jest takie fajne. Moim zdaniem wszystko, co się robi jako hobby i wszystko, co się później przekształca w pracę, już nie jest aż takie zarąbiaszne. Ale zastanawiam się jeszcze jedną rzecz. Co masz na myśli, mówiąc, nie ma się czasu na pracę? Skoro nie masz czasu na pracę, to <laughs> jak chcesz zarobić pieniądze? Być może myślisz o tych rzeczach, o których wspomniałem wcześniej, których nie będę tutaj powtarzał, żeby mnie tam nie wypikali z YouTube'a. No to właściwie z opcji, które podałem, masz szeroki wybór tak naprawdę. Jak chcesz skosić siano, to na pewno coś wymyślisz. Ja tutaj na tym kanale nie za bardzo mogę ci podpowiedzieć, jak tutaj przytulić grubszy, szybki szmal. Dobra, powiedzmy, że odpowiedziałem na to pytanie, chociaż to nie było aż takie proste i jednoznaczne. Pytanie drugie. Zwariowany Dawid. Miałeś kiedyś jakieś beefy na streetie? W sensie graffiti war. Ja dzielę te swoje malowanie na dwa etapy. Etap pierwszy, kiedy zaczynałem, mieszkałem jeszcze w Polsce, bo przestałem malować właśnie po wyjeździe, to wtedy akurat nie miałem jakichś tam niesnasek, beefów, żadnych wojen graffiti. Z racji tego, że praktycznie byliśmy w naszym mieście jedynymi malarzami, ewentualnie zdarzało się gonić jakichś małolatów, wtedy małolatów, teraz już dorosłe osoby, z którymi to nawet teraz miałbym ochotę nawet pomalować, tak więc tak to wyglądało. Zresztą o tej historii mówię chyba w moich początkach albo w którymś odcinku właśnie Q and A, gdzie padło podobne pytanie. Ale jeśli chodzi o drugą część, po powrocie w dwa tysiące dwudziestym zdarzyło mi się, że zostałem pojechany jakimś strojem na pracy, której spędziłem naprawdę dużo, a nie wiem, jak wiele osób zdaje sobie sprawę, zdaje mi się, że stosunkowo niewiele, zwłaszcza tutaj, zna tą niepisaną zasadę, a właściwie dwie zasady, jedna z nich mówi, jeśli nie potrafisz lepiej, to po prostu nie krosuj kogoś, a po drugie, kolejną niepisaną zasadą jest to, że jest tag, na tag może wejść throwy, na throwy może wejść piece, a na piece wchodzi powiedzmy jakiś burner masterpiece, czy jakaś mocniejsza, bardziej dopracowana praca. Jeśli robi się odwrotnie, to jest oznaka, nazwijmy to po polsku, zniewagi, tak? Braku szacunków, no i w tym momencie może powstać jakiś beef. Miałem kilka tutaj takich sytuacji, które zakończyły się szybko. Tutaj jak dokopię się do wideo, chyba z mojego TikToka, to będziecie mieli okazję zobaczyć, jak jedną z tych spraw rozwiązałem. W takim stanie zastałem jedną z moich prac, właściwie dwie, co możecie zobaczyć za chwilę. W tym momencie ją właśnie naprawiam, a tak wygląda już naprawiona. Oczywiście nie robię tego już y, ponownie, nie naprawiam swoich prac, to nie ma sensu. A tak wygląda druga praca pojechana przez tego samego zawodnika, w cudzysłowiu. Tutaj widzicie, jak tutaj poprawiam sobie to. To jest poprawiona już praca. A tak skończyła jedna z jego wypocin. Pojechałem resztkami farby, zostawiłem małego toja, dodatkowo dałem jakimś dzieciakom puchę, żeby sobie po niej porysowali, a co oni tam stworzyli, to w przybliżeniu możecie zobaczyć sami, czyli standardowe titis i pitole. Ok, pytanie numer trzy. Klamka czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia zapewne. Dire, dzięki za odcinek. Powiedz, kiedy wyniki konkursu. O, to już jest stary komentarz, już konkurs rozwiązany. A tak a propos właśnie tych koszulek, dajcie znać, czy te koszulki już doszły, czy nie. Możecie to zrobić tutaj w komentarzach pod tym filmem. A pytania do Q and A. Czy nagrasz jakiś odcinek o starych czasach graffiti, co działo się w Szczecinie i w Goleniowie? Bardzo mnie to jara. To jest pierwsza część pytania. Jeśli chodzi o nagrywanie takie, nazwijmy to, historie lokalne, bo tak naprawdę mimo tego, że w Szczecinie jest jedna z kilku kolebek, jeśli chodzi o powstanie graffiti, znany wszystkim albo większości United Klan, przynajmniej ja na tym się wychowałem. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak duże grono osób będzie zainteresowane takim nagraniem, tym bardziej jeśli chodzi o Goleniów, ale wydaje mi się, że mam pomysł na to, aby jakoś to zawrzeć, tak aby było na tyle ciekawe, aby zainteresować szersze grono, więc tak, myślę, że coś takiego powstanie. I druga część pytania, czy istnieje szansa, że ktoś z ekipy A H X wystąpi w filmie i opowie o swojej zajawce? Być może tak, nie wiem, czy mogę w tym filmie to powiedzieć i nie wiem, jak sprawa daleko zaszła, ale chłopaki z ekipy na dwudziestolecie swojego malowania Mają wydać jakieś małe wydawnictwo. Miałem ja się tam udzielić, ale nie wiem, czy ja się zmieszczę czasowo. Musiałbym się dowiedzieć, jak to wygląda dokładnie, jak sprawa stoi i czy w ogóle to wyjdzie. Mieliśmy się zebrać ze wszystkich i każdy z nas napisać kilka słów. Wszystko miało być z tego, co wiem, ilustrowane kilkoma zdjęciami, więc coś takiego może powstanie, ale tak jak powiedziałem, nie wiem, czy ja się zmieszczę. Ale co do filmu, na pewno coś takiego powstanie. Daj mi tylko trochę czasu. Pytanie czwarte. Lamus Lamusowski siedemdziesiąt pięć. Co sądzisz o writerze Rebel osiemset trzynaście i jego stylu? Zdarzyło mi się go śledzić, oglądać kilkukrotnie. Dobry bomber, bardzo aktywny, robi fajne akcje. Jeśli chodzi o styl, to jak dla mnie litery dosyć proste, ale też w tym swojej prostocie dosyć oryginalne, tak więc w miarę mi się podoba. Z tym, że jeśli chodzi o moje osobiste podejście, to podobają mi się jego literki, z tym, że moje podejście do graffiti jest nieco inne od większości. Ja mam w głowie tylko i wyłącznie mocne wyginanie liter i tym się jaram najbardziej, tak więc nie za bardzo śledzę mm, tego typu twórców. Czasami mi się zdarza coś obejrzeć, a to tak w ramach rozrywki. Drugą rzeczą jest to, że ja mam czasy bombingu za sobą, jakoś to mnie już od dawna, dawien dawna nie kręci. Nigdy nie byłem jakimś mocno hardkorowym writerem, co niejednokrotnie podkreślałem. Zawsze wolałem sobie spędzić czas na chillspocie i dlatego też mówię o tym, że mam inne podejście nieco do graffiti i chyba w jednym z filmów o street arcie mówiłem, że nie robię stricte graffiti, bo graffiti to jest bombing, damage, tego typu rzeczy, tagowanie, tak jak to robi Rebel, a ja robię po prostu graffiti art, sztukę graffiti i udzielam się głównie na legalach i z tego też powodu śledzę zupełnie innych twórców, ale uważam, że Rebel jest dosyć mocnym zawodnikiem. Piątka. Zbyszek X P dwadzieścia M. Też nie będę rozszyfrował tego, bo nie mam pojęcia, co ten kod oznacza. I pytanie, jakie książki o sztuce polecasz? I teraz mam pytanie do ciebie o sztuce, ale jakiej w zasadzie? O sztuce graffiti, mam nadzieję, tak? Więc na to pytanie już kiedyś odpowiadałem i mogę powtórzyć te same tytuły, więc mogę polecić te same tytuły co ostatnio, czyli zdecydowanie Subway Art Marty Cooper i Henry Chalfant. To jest bardziej zbiór zdjęć, album. Jest też oczywiście Subway Art na dwudziestą piątą rocznicę, czyli wydanie jubileuszowe, które również mogę polecić. Kolejna książka, nie wiem, czy o niej wcześniej wspomniałem, to Don D. White, Style Master General. Kolejną ciekawą opcją jest Freight Train Graffiti, czyli graffiti dosyć popularne głównie w Stanach, myślę, czyli wrzuty na towarówkach. Książka, o której nigdy nie wspomniałem, Train Stories, która jest podzielona na dwanaście rozdziałów, a każdy z nich opowiada prawdziwe historie dotyczące malowania pociągów, tak więc to na pewno bym też polecił, nigdy o tym nie wspomniałem. To jeśli chodzi o wydawnictwa zagraniczne, a tak naprawdę jest tego dużo i w zależności od tego, czego szukasz, czy takie książki typowo albumowe, czy może książki do nauki graffiti, czy też jakieś są fikcyjne wydawnictwa. Ostatnio, jeśli chodzi o książki, ja sobie ostatnio sprawiłem na przykład komiks pod tytułem thirty-five Black Raindrops. To jest taka pomieszanka fikcji z prawdziwą historią, tak więc wszystko zależy, czego poszukujesz. A jeśli chodzi o polskie wydawnictwa, to na pewno o tym już mówiłem. Książka pod tytułem Graffiti Goes East, książka Duch, która jest strasznie trudna do znalezienia gdziekolwiek. Znalazłem ją na Allegro. Nie wiem, czy będzie jakieś wznowienie druku. I ostatnia aukcja, jaką znalazłem na Allegro, pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i ta książka poszła za tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć złotych. Tak więc taki, nazwijmy to, biały kruk. Myślę, że taką, jak będę miał okazję, książkę sobie sprawię. Co jakiś czas sprawdzam, czy coś takiego jest dostępne gdziekolwiek. Niestety nie udało mi się jeszcze tego ogarnąć. No i tu jest kolejna książka, o której też wspomniałem gdzieś w którymś z filmów graffiti w Polsce w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do dwa tysiące dziesiątego. I tych wydawnictw po polsku też jest sporo, jest dużo książek czy też albumów wydawanych przez samych twórców, tak więc jest tego trochę. Ogólnie nazwijmy to literatury fachowej, jeśli chodzi o graffiti czy sztukę. Czytam mało, czytam zupełnie inne książki i zdobywam informacje z innych dziedzin, stąd też pochodzi właśnie nazwa kanału Ancient Prophet, ale może kiedyś wspomnę o tym przy jakiejś innej okazji. Drill Boy Wiertara. Jaki sprzęt, dla kogo i dlaczego? Tablety, kredki, markery. Takie mało precyzyjne pytanie, bo tak naprawdę to, jaki sprzęt jest dla kogo, to zależy oczywiście od tego, co ten ktoś robi. Jeśli ktoś po prostu bombi, no to wiadomo, wystarczy kilka puch, jazda na miasto. Wszystko też również zależy od rozmiarów, jakie akurat chcesz robić. Czy robisz jakieś duże blockbustery, bo wtedy możesz jechać z wiadrem i z wałkiem, co nie jest też najszybsze, ale jeśli bombisz stricte sensu, no to kilka puch i po prostu jazda z tym, ewentualnie jakieś markery, dripery czy tam mopy, czy też gaśnice na przykład. A jeśli robisz legalne ściany, to może się przydać wszystko to, co przed chwilą wymieniłem, włącznie z gaśnicą, bo można gaśnicą zrobić jakieś na przykład fajne tło tego typu, ale też przydadzą się różnego rodzaju wałki, pędzle, poziomica, taśmy. Naprawdę jest tego sporo. Tak naprawdę używam wszystko to, co uważam, że może mieć zastosowanie i mogę to wykorzystać. Jakieś perforowane blachy. Naprawdę można użyć wielu, wielu rzeczy. Wszystko zależy od twoich pomysłów i inwencji, twórczej. Jeśli chodzi o sprzęt taki do szkicowania, to najlepszą rzeczą nadal uważam, że jest ołówek i kartka. Nie musisz mieć jakichś nie wiadomo jak zaawansowanych markerów, wystarczą jakieś średniej jakości, byle nie naj, najtańsze, bo czasami to jest naprawdę źle z tą jakością, ale jakieś takie ze średniej półki naprawdę zrobią robotę. Na pewno nie potrzebujecie nic lepszego niż poski, bo markery naprawdę potrafią sporo kosztować, a tak naprawdę wystarczy, tak jak powiedziałem, kartka i ołówek. Jeśli chodzi o prace cyfrowe, to zdecydowanie moim faworytem jest iPad, Apple Pen i też nie ma znaczenia, jaki to jest iPad, tak naprawdę tak długo jak uciągnie Procreate jest ok. Dobra, to jest pierwsza część tego pytania, właściwie pierwsze pytanie od Ciebie. Drugie pytanie, czy czujesz się wypalony przez ciągłe robienie nowych filmów? Był taki moment i, i to nie raz, zdarza się to raz na jakiś czas, mimo tego, że naprawdę to lubię. Gdybym tego nie lubił, po prostu bym tego nie robił, ale właśnie mimo tego, że sprawia mi to frajdę, czasami niestety zdarza się, że po prostu nawet nie o to chodzi, że nie ma pomysłu, tylko problemem jest brak czasu, mam inne zobowiązania, też chcę czasami odpocząć. Kolejne pytanie od Ciebie, skąd bierzesz inspirację na tworzenie nowych liter i spójnych kolorów? U mnie to jest na tyle proste, że myślę, że robię to już tak długo, że nie potrzebuję tak naprawdę inspiracji. Jak wielu z Was wie zapewne, nie robię szkiców na kartce po to, aby je wrzucić na ścianę. Ja po prostu wjeżdżam z puchą na ścianę i rysuję to, co mi siedzi aktualnie w głowie. Nie ma tutaj czasu na zastanawianie się, po prostu robię litery i to, co ze mnie wypływa, jest przenoszone prosto na ścianę. I podobnie jest z kolorami. Często zdarza się, że biorę moją podróżniczą walizkę wypchaną puchami, w której mieści się czterdzieści ponad puszek plus jakąś torbę na ramię albo plecak, gdzie mam kolejne dwadzieścia. Mam do wyboru około sześćdziesięciu kolorów i wybieram kolory na miejscu i często zdarza się, że są to trafione decyzje, po prostu tak jak piszę, że one są spójne. To też jest, myślę, kwestia, nie wiem jak to nazwać, doświadczenia może, no robię już tak to długo, że nawet się nie zastanawiam za bardzo nad, nad kolorami, nad czym czasami ubolewam, bo fajnie byłoby zrobić taką pracę zaplanowaną od A do Z. Były takie próby, ale zawsze kończy się, że jednak te kolory używam jakieś inne, bo albo po prostu zapomnę danego koloru, albo najzwyczajniej w świecie zmieniam zdanie. Piszesz również, że dziękuję za wszystkie poradniki. Nie ma sprawy, jak powiedziałem przy odpowiedzi na jedno z twoich pytań. To jest dla mnie przyjemność i to jest mój wkład, moje podziękowanie dla graffiti za to, że po prostu jest i w ten sposób oddaję tej, nazwijmy to, kulturze hołd. Dziękuję też za odpowiadanie na większość komentarzy. Nie ma sprawy, dla mnie to żaden problem, staram się odpowiedzieć na jak największą ich ilość. Zdaje mi się, że przynajmniej dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich komentarzy pod wszystkimi filmami nie zostały one bez odpowiedzi. I jak już mówiłem nieraz, lubię czasami popolemizować, czasami się też posprzeczać, aczkolwiek ostatnio brakuje mi na to czasu i troszkę też chęci.
W nawiasie napisałeś: czekam na twoją solidną pracę z charakterem. Nie wiem, czy widziałeś, ostatnio zrobiłem Spawna, taki charakter komiksowy. Nie wiem, czy ona jest na tyle solidną, abyś uznał ją, że już twoje czekanie może zostać zakończone. Jeśli nie, to czekaj dalej, albowiem od czasu do czasu jakieś charaktery. Uczę się ich, jak tylko mam możliwość. Nie robię tego na kartkach, robię to prosto na ścianie, tak aby skrócić sobie drogę i chciałbym to zdecydowanie robić częściej, więc myślę, że za jakiś czas będę robił takich prac z charakterami więcej. Na przeszkodzie również stoi czas, bo albo muszę się skupić wtedy na charakterze, albo na literach. Na to wszystko naraz brakuje tego czasu, tak więc może w przyszłości sytuacja się zmieni i będę mógł robić po prostu tego więcej. siedem. Zbyszek. O, już tu byłeś, nie zauważyłem, zadałeś dwa pytania. Czy interesujesz się jakąś inną dziedziną sztuki poza graffiti, na przykład abstrakcją? Żeby się tak jakoś specjalnie interesować, to niekoniecznie, ale na Instagramie, który służy mi jako narzędzie do poznawania nowych artystów, czasami albo mi się wyświetla na feedzie, wtedy obejrzę kilka jakichś ciekawych prac niezwiązanych z graffiti, ale to tak zupełnie na wyrywki. Na pewno lubię prace różnego rodzaju cyfrowe z postaciami, lub lubię czarno-białe rysunki postaci, zwłaszcza fantastykę albo jakąś psychodelę. Ale jeśli miałbym znaleźć mojego ulubionego twórcę, czytaj malarza, to na pewno byłby Zdzisław Beksiński i jego obrazy. Sprawdźcie sobie, są naprawdę, naprawdę mocne i po prostu lubię tego typu rzeczy. Jest kilku artystów, którzy robią podobne rzeczy do Beksińskiego. Polecam. Tymek jak koniu trzy dziewięć sześć dwa. Czy kiedyś zrobisz poradnik w stylu wild? Myślę, że przynajmniej jeden film na ten temat jest, dwa właściwie. Tutaj będziesz miał do jednego z nich odnośnik i nie jest to do końca poradnik i w tym filmie tłumaczę, dlaczego ciężko jest zrobić poradnik do Wild Style'u, a drugi film był o tym, dlaczego Wild Style jest królem styli, więc sobie wpisz w YouTubie ten tytuł, na pewno ci się wyświetli, a do pierwszego filmu miałeś wcześniej zakładkę. Zbyszek, to już trzecie twoje pytanie. Kiedyś usłyszałem, że projekty na kartce powinny być czarno-białe, aby cały wkład był włożony w estetykę i dokładność, a kolor dopiero na ścianie. Co o tym sądzisz? Myślę, że to jest bardzo dobre podejście. Najważniejszy jest styl liter, aczkolwiek w stylu może pomagać również i kolor, ale moim zdaniem najważniejszy jest kształt i styl liter, bo to tworzy całość. Dzięki temu właśnie litery płyną, twój wrzut ma jakiś flow.
Tak więc wszystkim zawsze polecam, tak jak mówiłem to przy odpowiedzi na jedne z poprzednich pytań, kartka i ołówek, ewentualnie jakiś cienk-, cienkopis na początku. Szkoda czasu na kolorowanie prac, ja tak długo robiłem. Teraz, mimo że mam naprawdę sporo markerów, mam ich kilka, mam czym rysować, ale jeśli robię coś na kartce, to jest to głównie sam ołówek. Szkoda mi po prostu czasu wypełniać to i siedzieć, chyba że naprawdę chcę stworzyć jakąś tam, e, pracę albo robię jakieś płótno, wtedy używam i markerów, i pędzli, jakichś akryli, różnych innych sprzętów. Tak więc, jak już powiedziałem, zdecydowanie polecam pracę czarno-białe, aby wyrobić sobie styl, wyrobić sobie kreskę, wyrobić sobie rękę, pamięć mięśniową, nauczyć się pewnych kształtów, które są charakterystyczne tylko dla ciebie. Dzięki temu będzie ci łatwiej osiągnąć swój własny styl i flow, a kolory, tak jak piszesz, dopiero na ścianie. No i tutaj film się urywa, albowiem jest to koniec części pierwszej. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych pytań, zapraszam na część drugą za tydzień. Przesuniemy sobie wasze graffiti, co myślę, że i tak wyjdzie na dobre, bo mm, chcę serię wasze graffiti robić nieco rzadziej niż co drugi tydzień. Moim zdaniem jest to troszkę za często. Z racji tego, że nadrobiliśmy i jesteśmy mniej więcej na bieżąco z pracami, które do mnie przysyłacie, to myślę, że jest to dobry pomysł. Zapraszam za tydzień na część drugą sesji Q and A, a tymczasem trzymajcie się, bracia i siostry. Yo!